Po 25 latach zawieszenia ruchu kolej powróciła do Karpacza. Można rzec wreszcie. Wcześniej na mapę połączeń powróciły m.in. Bielawa czy Świeradów-Zdrój. Kilkunastominutowy film z widokiem z okna na całej linii z Mysłakowic pojawił się 3 dni po otwarciu, ale mimo wszystko wypada krótko podsumować ten pierwszy weekend. Najpierw jednak trochę historii. Jeżeli pamiętacie pierwszą część 20 lat cięć, to wiecie, że połączenia do Karpacza były jednymi z wielu, które zostały zlikwidowane 3 kwietnia 2000 roku. Od tego czasu linia z Jeleniej do Kamiennej Góry oraz szlak do Karpacza zarastały bujną roślinnością. Jedynie na stacji końcowej coś się działo. Dzięki panu Rafałowi Gerstenowi przez pewien czas jeździły tam drezyny. On sam walczył o przekazanie dworca na rzecz samorządu przez PKP. Po czym, gdy tak się stało, burmistrzowi Karpacza drezyny zaczęły przeszkadzać. Ale w budynku dworca powstało Muzeum Zabawek. Pan Gersten, współtwórca Stowarzyszenia Kolej Karkonoska, do swojej śmierci walczył o ocalenie i przywrócenie ruchu pociągów na linii numer 340. To on zresztą ściągnął na stację stojący do dziś wagon. W końcu, po wielu latach tentegowania w postaci skomplikowanych procesów w Ministerstwie Infrastruktury, w 2021 roku województwo dolnośląskie przejęło linię z Mysłakowic do Karpacza oraz z Kamiennej Góry do Jeleniej Góry. W 2022 roku ruszyły pierwsze prace, zaś jako termin wskazywano wejście w życie nowego rocznego rozkładu jazdy 2024-25. Spośród istniejących przed modernizacją stacji na linii pozostawiono tylko Mysłakowice oraz naturalnie Karpacz, w obu przypadkach ze zredukowanym układem torowym. Niestety inwestycja złapała opóźnienie i założony termin grudniowy stał się nieosiągalny. Pod koniec listopada 2024 roku na pewnym forum budowlanym jeden z użytkowników zamieścił krótkiego posta, strzelając, że może czerwiec. I na jego miejscu poszedłbym zagrać w Totka. Pierwszy weekend z pierwszymi po długiej przerwie pociągami w Karpaczu rozplanowano następująco. W piątek 13 czerwca trasę miały przejechać dwa SA-139, czyli linki Kolei Dolnośląskich wraz z oficjelami. W sobotę 14 czerwca ruszały pociągi retro w składzie SP42001 Welkociołka z bonanzą i kuszetą. Zaś w niedzielę 15 czerwca oficjalne połączenia rozkładowe rozpoczynały swoje kursowanie.
W przejeździe dla oficjeli i mediów udziału nie brałem. Ale zapadła decyzja, że pierwszy pociąg po przerwie prowadzony tą samą lokomotywą, co zamykała połączenie, to jest gigantycznie historyczny moment i trzeba się na niego wbić. I uwierzcie mi, po całonocnej podróży Karkonoszami z 40-minutowym opóźnieniem, widok SP42001, czyli tej samej maszyny co w kwietniu 2000 roku, z odtworzonym przez KSK Wrocław plakatem stojącego przy peronie 1A w Jeleniej Górze, był wart niewyspania. Spekulacje co do popularności niech może utnie fakt, że bilety na pierwszy pociąg rozdawane w Jeleniej Górze, wspólnie z drażami i kolejarzami, rozeszły się maksymalnie w 4 minuty. Tenże skład odjechał ze stacji początkowej zgodnie z planem i przemierzył całą trasę w około 40 minut. Na stacji końcowej pociąg został z kolei przywitany z salutem wodnym i sporym tłumem mieszkańców, turystów oraz oczywiście miłośników kolei. Punkt wyjścia do mojego subiektywnego komentarza niech stanowi siła symbolizmu. Chyba mało który miłośnik kolei w Polsce nie zna zdjęcia pana Jacka Potockiego z ostatnim pociągiem w Karpaczu. To też wielki szacunek dla KSK Wrocław, że najpierw odrestaurowała SP42, a potem doprowadziła do uruchomienia pociągów retro właśnie z tą lokomotywą. Ale mówiąc szczerze, to nawet ja nie doceniłem tego, jak wielką siłę ma ten wspomniany symbolizm. Pierwsze zdjęcie kociołka, pomimo wczesnej godziny, rozniosło się błyskawicznie po Xie, czyli tym dawnym Twitterze. Natomiast drugie, kiepskiej jakości, bo robione telefonem na Zoomie, po połączeniu ze zdjęciem pana Potockiego przez jednego z widzów, rozniosło się po całej sieci, a przynajmniej po tej bańce kolejowej. Czy przykryło przejazd z piątku? Patrząc miesiąc później, to szczerze mówiąc nie wiem. Od symbolizmu przechodzimy do działań oficjeli. Mieli oczywiście prawo wybrać dwa linki jako skład reprezentacyjny zamiast historycznego, ale już w niedzielę ten piątek 13 bardzo źle się zestarzał. Na kursach zwykłych oraz sprinterach do Karpacza jeździł SA-134. Oczywiście był jeszcze pociąg retro SP42 z wagonami jadący po całej linii bez zatrzymania. Tłumy były w każdym pociągu. No ale wiadomo, pierwszy dzień kursowania po latach, każdy jest ciekawy. No i jeszcze są miłośnicy. Część mieszkańców miejscowości położonych przy linii mogła się spodziewać Superlinka, no a tu podjechał SA-134 z 2011 roku. Około południa na linii zaczęły się pojawiać opóźnienia, m.in. przez nieoddaną do eksploatacji na części przejazdów samoczynną sygnalizację. I po południu SA-134 zjechał na peron 1A, ponieważ padła klimatyzacja. Trzeba było odwołać dwa pociągi, zaś retro pojechało jako osobowy.
Ups.
Już było dobrze, kurwa, już było dobrze!
Jednakże wysłanie SA-139 zamiast SA-134 niewiele by dało, bo dokładnie ten link, co wiózł oficjeli w piątek do Karpacza, w niedzielę wyzionął ducha na linii do Kudowy. I na tym można byłoby zakończyć niedzielną litanię problemów, ponieważ w kolejnych dniach sytuacja się unormowała i nie trzeba było korygować rozkładu jazdy na linii do Karpacza. Gdyby nie jeden drobny szczegół. Podczas przejazdu w piątek 13 władze województwa zadeklarowały, że przebiją tunel z Karpacza na czeską stronę pod Śnieżką. Nagranie z tą deklaracją pojawiło się na profilu prezesa Zarządu Kolei Dolnośląskich Damiana Stawikowskiego właśnie w niedzielę.
Uczyłem się w Karpaczu jeździć na nartach, ale także w Pecu. Myślę, że tu jakbyśmy się przebili, zrobili tunel, to będzie hit na miarę europejską, a może i światową.
Nawet i świata, tak jest. Trzymam pana prezesa za słowo, zaczynamy, wbijamy szpady.
Działamy razem z marszałkiem.
Wszystkiego dobrego.
Kolejne wyzwanie przyjmujemy. Dojechaliśmy do Karpacza, ale tory nie mogą się kończyć. Trzeba tą górę pokonać. Parę miliardów złotych i jesteśmy z drugiej strony góry. Sprzęt jest, środki finansowe myślę, że się znajdą.
Bez złej woli, mimo że nie wiem, czy ktokolwiek od przewoźnika to zobaczy i przede wszystkim pomijając datę publikacji tego filmiku, bo powiedzmy sobie szczerze, kto mógł przewidzieć w piątek, że w niedzielę tak to się skończy. Mamy trwającą odbudowę linii do Kowar oraz reaktywację innych szlaków w regionie. Linia do Karpacza powinna zostać w pierwszej kolejności reelektryfikowana, ponieważ, przypominam, to trofejne bataliony zajumały stamtąd sieć trakcyjną razem z całym wyposażeniem i to możliwie jak najszybciej powinno się to stać. To jest pierwsza rzecz. Druga. Wąskie gardło w Mysłakowicach jest pomyłką i może sprawiać problemy po uruchomieniu linii do Kowar. To jest do rozwiązania, zanim w tamtym kierunku ruszą pociągi. Trzecia. Są inne linie w regionie, którym by się przydała reaktywacja, zanim powstanie tunel pod Śnieżką. Na przykład, nie wiem, osławiony Lwówek Śląski albo Radków. Nie mówię, że inicjatywa co do wybudowania tunelu pod Śnieżką jest pomyłką. Pomyłką to było zezwolenie pewnemu bałwanowi na wycięcie drzew w Rajskiej Dolinie, żeby miał na patyczki do lodów, albo uznanie teleportyzera za dzidę laserową. Ale przystopujmy troszeczkę z tym hura optymizmem i rysowaniem palcem po mapie i skupmy się może na podstawach. Do momentu publikacji tego filmu SSP zostało uruchomione na kolejnych przejazdach, co jest in plus. Podobnie jak zastosowanie czarno-białych tablic zamiast pomarańczy Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei, co i tak jest efektem wymagań Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. In minus jednak jest długość peronu w Karpaczu, który skrócono Dawniej sięgał praktycznie do końca linii, do kozła oporowego, a obecnie nie sięga nawet do rozjazdu przy koźle oporowym i dodatkowo ma błędnie ustawiony wskaźnik W4 w kierunku końca linii. Tak to można już teoretyzować, czy trzeci Y by się zmieścił, no ledwo, ledwo, no ale jednak. Widok peronu w Mysłakowicach będącego placem budowy też nie był najlepszy, zresztą co by nie powiedzieć o samym otwarciu, to linia jeszcze troszeczkę wyglądała na plac budowy. Mankamentem jest również brak wykorzystania peronu 1A w Jeleniej Górze i kolizyjność przebiegów na wjeździe i wyjeździe na wschodniej głowicy stacji. Na szczęście od 15 czerwca pociągi nie notują dramatycznych opóźnień na linii. Od tego czasu chyba pociąg się zepsuł tylko raz, jeżeli dobrze kojarzę. A połączenie do Karpacza pod względem frekwencji wygląda dobrze. Nie jest już tak, co prawda, jak w pierwszy weekend, że ludzie walili drzwiami i oknami, ale nie jest też tak, że te pociągi wożą powietrze. I między innymi dlatego uważam, że można mówić o efekcie Karpacza, jeżeli mówimy o skali krajowej, ponieważ pojawiły się komentarze, że uruchomienie pociągu do Rijeki, do Chorwacji, to będzie efekt Rijeki. A ja myślę, że potrzebujemy takich reaktywacji jak Karpacz. Potrzebujemy przywrócenia pociągów na linię, gdzie ostre cięcie weszło w latach 90. i 2000. Jeżeli te pociągi się przywróci, będą i pasażerowie. No ale wiadomo, o co chodzi. Miejmy nadzieję, że pan Rafał Gersten byłby dumny z efektu końcowego. I halo, województwo, no koleje dolnośląskie, Karpacz. Może jakoś go upamiętnicie. Może nie tylko nazwać dworzec. Może jakaś tablica pamiątkowa. Może jedna para pociągów do Karpacza zostałaby nazwana Rafał Gersten. Tyle macie możliwości i nie musicie nawet wydawać wielkich gór pieniędzy. Wystarczy pomyśleć, tylko nie wykręcajcie się, drodzy państwo, no jak pewna dzielnica.